Dzięki wielkie za lajki, suby, wsparcie i komentarze. Zapraszam do oglądania. Bo mam godzin... O, przepraszam, to nie to nagranie. Nie, sorry, przepraszam, to nie to miało być nagranie, serio. O, proszę bardzo, to to. Mam 42,5 tysiąca godzin w Hoju 4. Najwięcej w całej Polsce, z tego co widziałem. Nikt nie ma podobnej liczby godzin. A jak już będę zarabiał tyle, co w normalnej pracy, to rzucam wszystko w PiS doszedł do władzy, mama? A nie, jeszcze nie. Jeszcze tak ten Koalicja Obywatelska. Rumunia jeszcze przeciwko mnie? Bo ja streamuję też na innych stronkach, ale to już później będę streamował. Z tamtych stron się utrzymuję głównie, nie? Mi się mylą gadki, myli gadka mi się na różnych stronach. Tam mogę trochę odważniej mówić do was, nie? Dobra, myk. Bo kiedyś byłem najlepszym graczem w CS-a w Polsce, z Diegiem niejakim. Mieliśmy globale, pisało do nas Navi, Simple do nas pisał, Shroud chciał z nami streamować z Cloud9, Pasza Biceps też pisał do mnie osobiście, że chciałby ze mną walczyć na Clout MMA, ale no, ja to wszystko rzuciłem tego CS-a, ale powiem wam, wracamy, wracamy, baby. King is back, King będzie bakował. King będzie bakował do CSK. Nowy szablon testowałem piechoty na przykład, który właśnie ode mnie, muszę go zmienić, na kolejnym live'ie będzie już inny szablon, bo zauważyłem, że w tych profesjonalnych rozgrywkach Hoja, jak na przykład Tommy K robi turnieje, za granicą robią turnieje, Kałach robi turnieje, to wtedy to strasznie dużo ludzi to wykorzystuje, ten szablon, bo ja znalazłem ten szablon, ja znalazłem takiego exploita, można powiedzieć. Strasznie dużo ludzi to podłapało i twórcy już załatali tego buga, że ten szablon już od około tygodnia nie działa, nie? Czy wiadomo, działa jak tam atakujecie Ulan Bator czy coś, czy tam Zimbabwe, ale nie jak wiecie, gracie na poważnie, tak, nie? No dobra, no trudno się mówi, tak? Nie zawsze się wygrywa, raz się wygrywa, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Rudy 102, no trzymam za ciebie kciuki, Rudy 102, żebyś tutaj pokazał im, gdzie raki jadą na wakacje w lecie, nie? To tak, dawajcie razy 10 na fulla zawsze, nie razy 5, bo wtedy macie połowę mniej wam się produkuje, nie? Razy 10 na fulla i dziękuję. I mam o wiele więcej wtedy sprzętu piechoty mi się robi, nie? Była ta wielka powódź. W Richadzie? Nie. To była nadmorska przecież. A, mam to w dupie. A, dobra, wpiszę sobie, gdzie ta powódź była. Dubaj! A gdzie jest Dubaj? Co to jest stolica Dubaju? Właśnie Dubaj, no. O powodzie w Dubaju i o mamie. A Dubaj, Zjednoczone Emiraty Arabskie. A, Zjednoczone Emiraty Arabskie, a nie ta Arabia Saudyjska. Tak, no to już się zgadza, no. Tak, dlatego ja jestem wielkim zwolennikiem Fit for 55, wiecie? Ja czekam tylko na 55, aż będzie, żeby się do niego fitnąć, bo słuchajcie, ja teraz na dniach, dlaczego nie było live'ów, pytaliście, 13 dni nie było live'a.
Bo ja uczestniczyłem w akcji tutaj, pojechałem do Wrocławia i przykleiłem się do drogi, nie? Przykleiłem się do mostu grunwaldzkiego na drodze, na środku. No i mnie odklejali te 13 dni, nie? Bo ja się sprzeciwiam globalnemu ociepleniu i jestem fit for 55 i żeby nie było globalnego ocieplenia i żeby Polska nie paliła węglem, tylko zdrajcami.
Dało się zdesantować marinami? Na choju.
Trochę mi się poluźnił język, nie? Za dużo, nie było mnie 13 dni na live'ach, w choju jestem tak podekscytowany, że mi się już język kłapocze, nie? Kłapocze językiem, kłapię językiem, czy jak to się mówi. Fuj! Ale fuj, co ja wypiłem, ale dziadostwo. A teraz już lepiej. Nie popieramy piractwa.
Czyli grałeś na pirackim choju.
<laughs> W życiu nie grałem na żadnym piracie w żadną grę. Proszę mi tego nie amputować.
No właśnie, jebać L.
Nie imputować. No i mam przejebane, mam bana na kanale.
Mikro to masz w gaciach.
Podzielimy oddziały na kilka grup operacyjnych, tak jak w Słocie się robi, czyli po 4. Nie, przepraszam, 5, bo w Słocie macie tak, że jest dwie drużyny.
Nie dziw się, jak ludzi hejtujesz.
Blue, <laughs> nie, no ja nie hejtuję oczywiście, tych usuniemy, żeby było porówno. Jest ekipa tak, dwóch jest Red Team, dwóch jest Blue Team i jeden jest Commander.
A Szwecja jak?
Feministka to nie kobieta. Dobra, HOI 4.
4, 3.
Co się załadowało? Co tu się załadowało? Jasna cholera, jasna.
Barty.
Alt F4, ja pierniczę.
Cześć, nazywam się Akiko i jestem prywatną sekretarką Frycka.
Kurde, co to...
Dziękuję, że wszedłeś.
Kto tu grał? Mój kolega grał.
Gramy na modzie. Pamiętaj.
Seba, nie wchodź mi na komputer, bo widzisz, co się dzieje później. Seba mi zainstalował na komputerze jakieś głupoty absolutne. O, dobra, już wchodzę na wasze komentarze. Witam wszystkich towarzyszy, Anonim. Gal, Anonim, tylko pisz o mnie dobrze w tej kronice, żeby później nie było tak, jak o Jurandzie ze Spychowa napisałeś, że się potknął i wpadł do fryckownicy. Do frytkownicy, sorry. Tylko Galu Anonimu pisz do mnie u mnie dobrze, nie tak jak o tym, jak mu tam było, Maćku z Bogdańca, nie? Że przyjechał i się zaręczył z Jagienką.
Daj ID. Artmob. Cześć, nazywam się Akiko i jestem prywatną sekretarką Frycka.
A to był jej wujek.
Znak zapytania.
No co jest, ty, nie mam ID serwera, ty widzicie to? Ale jaja, no tośmy pograli, ty. Może to przez to, że to jest jakiś cholerny, kurde, beta. Beta. Ja pierniczę, tak, bo tu się skasowało, bo ja jestem alfa. Ja jestem z natury,
Jacob, co brat ma na myśli?
ja jestem naturalną alfą, a wszedłem na beta, kuźwa. Tak, tak, bo ja nie mogę spać, bo mam podwyższoną beta-alaninę. Was jest da... O nie, przepraszam, escape kliknąłem. Kurde mać, przepraszam, już odpalam, już odpalam.
Bunt na stream.
Sorry.
X.
To dla mnie absolutna zagadka. Zagadka tego kwadratu bermudzkiego, nie? Co to jest do jasnej cholery? No, znowu Maciuś coś poinstalował, cholera jasna, na tym kurde, ja pierniczę, na tym komputerze coś poinstalował i całe po prostu, całe mi się zhakowało. Maciuś, ty do mnie nie pisz, bo właśnie Maciuś do mnie napisał out. Nie no, ten Microsoft miał awarię i od tej awarii Microsoftu cholernego mogliby sobie już to do cholery naprawić tego Windowsa. A co to jest za update jakiś, kurde, w kernelu, jakimś, kurde, w korze całym komputera jakiś się robi bug. Jak się włącza mody? Zagramy Hearts of Castaways. Dobra.
Nie odpalaj tego czegoś.
Hearts of... <laughs> Czekaj, czekaj. Zagramy w Hearts of Castaways. Dobra, niech wam będzie, widzowie. Castaway z Elonem Deppem. Nie, z kim tam? Kto dał w tym Castawayu? Ten, jak mu tam? Tom Hanks. Z Tomem Hanksem.
Jak? Siedź cicho tym fryckiem i czytaj te pierdolone komentarze do chuja.
<laughs>
Odczytaj tego pierdolonego priwa na Discordzie, a nie chlejesz i pierdzielisz jakieś farmazony na tym live.
Nieprawda, nie piję. Murem za Fryckiem, hashtag murem za Fryckiem. Dziękuję, Karolku, z całego serca, dziękuję. No to fajnie, no to murem za mną, no zajebiście, no. Nie no, ja warto było wchodzić tutaj, nie? Nie no, dzięki, Karolek, tak szczerze, z całego serca, nie? Chociaż nie wiem, jak to ma nam pomóc w dzisiejszej grze, ale absolutnie dziękuję. Murem za Fryckiem, jest, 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 murem, murem. Dobra, wyłączam Discorda, bo to niezbyt pomogło. Teraz tak, to już na całym świecie naprawili awarię Microsoftu, a mi nic nie działa, no co jest? Jak to się klika wszystko? Jak to się klika? No kurde, jak to się klika Alt F4? Ja pierniczę, no naprawdę. Słuchajcie, ja piszę do Microsoftu, ja tego tak nie zostawię, żeby mi całego live'a rujnowali i później mi przycinają wszystkie zasięgi na wszystkich serwerach.
Ona ma zespół polamanych nóg.
To jest Akiko, ta sekretarka to jest tak naprawdę Akiko, to jest prawdziwa osoba, ja ją zatrudniłem. Uratowałem ją z wyspy, kurwy.
No i chuj bombki strzelił Frycek pornole ogląda.
Nie, panowie, no przecież znacie mnie dobrze, tak? No naprawdę, czy wy myślicie, że ja takie rzeczy, ja się po prostu brzydzę takimi rzeczami. Tutaj mogę wam wprost to powiedzieć i szczerze, tak? Z ręką na sercu.
Frycek dostał bana z powodu promowania LGBTQ.
U ciebie.
Jak już to LGBTQ plus minus XYZ, przepraszam bardzo, ale tutaj nie będziemy tolerować braku tolerancji, tak?
Odinstaluj i zainstaluj na nowo hoj.
Jak już wymieniamy, to wymieniajmy wszystkie. A Boże, to za dużo dla mnie.
Czemu ta jebana Unia Europejska na mapie wygląda jak pierdolona Rzesza Niemiecka w 1942 roku?
Hej, kurde, panowie, ty, kto to pisze? Mam przycinane, przycinają mi kuźwa ogród. Płot mi przycinają codziennie, YouTube mi płot, nie, sorry, zasięgi mi przycina. Zasięgi mi YouTube przycinają codziennie.
Przepraszam.
Więc już jest 10 na 10. Hej, jestem mistrz strategii, robię filmy o różnych ciekawych rzeczach. Opis 10 na 10 i zajebiste filmiki, wszystko oglądałem, nie? Ty, ale nie dałeś mi boosta? Kuźwa. Miałem ci wysłać 5 zł, Barty. Barty jest hostem chyba, nie? Kto jest hostem? Zaraz zobaczę. Dzięki, że wszedłeś. Mam nadzieję, że jak najmocniej się poznamy. Matko Boska. Już jest za późno. Za późno w nocy. Dobrze, że jest za późno w nocy, bo inaczej gdyby było za wcześnie, to by było zbyt krótko, żeby mnie YouTube nie zbanował. Ale za to w starciu w walkach przez rzekę na przykład będzie bardzo słaba, nie?
Podwarszawski kocioł.
Akceptuj dołączenie. Tym hostem.
Ja mam akceptować? Aha, hostem, no, ja nie jestem. Ja osobiście jestem ateistą, nie? I ja osobiście staram się nie przyjmować hostii. No też nie chcę po prostu obrażać innych, znaczy innych, nie chcę obrażać katolików, nie? I Dominium amerykańsko-żyd...
Nie wcale.
Muszę spadać, Frycek, pamiętaj regularnej reklamie, uśmiechnięta twarz w okularach przeciwsłonecznych.
Muszę spadać, Frycek, pamiętaj o regularnej reklamie, ty. Dziękuję. Zawsze, kiedy wchodzisz na live'a, to jest to dla mnie absolutny zaszczyt i absolutna przyjemność, przez którą się absolutnie rozpływam i dlatego muszę teraz, siedzę, ja siedzę, wy tego nie widzicie, ja siedzę w basenie, taki mini basen i mam krokodylki pod rękami mam tutaj, bo siedzę w basenie, bo jak się rozpłynę, żeby nie uwalić podłogi, nie?
A jakos masz na Steamie? Moda oddawaj, nie ignoruj.
Jak wchodzi terror, sorry. No to trzymaj się terroru. Dziękuję bardzo, terrorze. Trzymaj się terror, trzymaj się terror.
X.
Obrona na granicach się absolutnie źle skończyła dla Rzeczypospolitej w 1939 roku, dla II Rzeczypospolitej.
Amerykę odkryls.
Muszę zrobić tak jak w czasach pierwszej Rzeczypospolitej, jak Sobieski bronił się przed kozakami.
Frycuski.
Spróbuję tak zrobić jak Sobieski przed kozakami, czyli tak, front wschodni skasuję i dam automatyczną linię obrony tutaj, linię odwrotu. Odwrotu to fatalna nazwa, jakiego odwrotu.
Jacob dzięki mniej niż 3.
Spróbuję się bronić tak jak Sobieski przed kozakami. On bodajże wtedy, tak, dokładnie, on ubrał adidasy. Chodzi o to, że jak czytaliście książkę Sun Tzu, tego miliardera chińskiego, bo on był bardzo bogaty,
Dawaj za Wisłą się okopaj.
bo on był włócznikiem,
Otrzymujesz samochód zwany G-klasa.
on był chińskim znanym włócznikiem, a to oznacza, że był nadziany. Dobra, myk, 10 dywizji będzie bronić się tutaj przed rzeką od ZSRR, dlatego że tak jak było w książce Sun Tzu, nie słuchajcie, na inne kanały będziecie wchodzić i tam wam będą mówić, że rzeka, jakieś busty, w ogóle busty, że za rzeką się bronicie. Panowie, no o czym my w ogóle rozmawiamy, tak? Ci ludzie w ogóle...
Elon ma, słyszałeś o tym chińskim Elonie Musku?
A, tym co Alice Rabe założył?
Ej, idź w monarchię.
Aha, postaram się właśnie. Czekajcie, ja muszę reformę rolną, żeby mnie Matka Boska nie zaatakowała. Za plecami jak masz rzekę, wtedy twoi ludzie będą walczyć absolutnie do upadłego, do śmierci. Szczególnie to działa na bolszewików i na trzecią Rzeszę nie działa.
Kiedy będę jakiś 1 vs 1?
Sun Tzu jasno napisał, że na bolszewików najlepiej bronić się przed rzekami.
Host się opierdziela.
Ja wiem, że troszeczkę jest ciężkie dla mnie ten streaming. Okazało się, że to jest ciężki kawał chleba, bo szczególnie jeśli chodzi o fanki, zaczyna mnie to troszeczkę dobijać, nie wiedziałem, że to będzie takie trudne. Zaczynam mieć różne trudne myśli z tego powodu, bo Bardzo często się zdarza, że fanki do mnie piszą, żeby przyjechać tutaj do mnie i mówią, żeby podpisać im jakieś tam zeszyty im podpisać, żeby im podpisać kubki na kawę na przykład. No i przyjeżdżają, ja mówię, dobra, takie coś mogę zrobić, tak? Jestem człowiekiem, mogę coś takiego zrobić, a one mówią nagle, żebym się na majtkach podpisał, na biustonoszu, na tym. Naprawdę, to dla mnie trudne.
Kratka jebać lolka.
Nie
Dozwolony komentarz na live.
mam jak się odpędzić od tego. Czasami są silniejsze ode mnie po prostu i kończy się to bardzo, bardzo źle, bardzo fatalnie. Przepraszam, na chwilę muszę reklamę włączyć, przepraszam. Bez komentarza zostawię to jako.
Kiedy będę jakiś 1 vs 1?
A niedługo, niedługo, zaraz odpowiem.
Masz boost Frycku.
Podawaj moda.
Dobra, szpiet gej, co? Nie wiem o co kaman, a tym bardziej o co a kukaracza. Czemu Rosji nie mogę zaznaczyć? Automatycznie dajemy do armii, wcielamy wszystkie kobiety i dzieci. Nie, nie, Matko Boska, co ja powiedziałem? Przepraszam najmocniej. Boże, to był absolutny żart, przepraszam. Przepraszam najmocniej, to absolutnie nie miało miejsca. No co ja w ogóle, ja bzdety gadam. Kobiety, sorry. Mężczyzn i kobiety, wszystkich dorosłych, przepraszam. Mężczyzn i kobiety. Absolutnie przepraszam za to. Ja pierniczę. Panowie, mieliście mi mówić. Miałem odświeżanie na 50 Hz.
Weź na marionetę.
Zamiast na 165. No kuźwa, no to dlatego takie mikrowanie mi nie szło, no dlatego mi nie poszło. Ja pierniczę, no. Kuźwa, zawsze zapomnę. Panowie, bardzo was proszę na kolejnego live'a, przypomnijcie mi, naprawdę przypominajcie mi o tym. Ja was prosiłem ostatnio, żebyście mi przypomnieli, żebym to sprawdził, nie daliście mi znać. No, dlatego właśnie absolutnie nie mogłem mikrować, absolutnie mi się po prostu... Klatki mi się absolutnie nie synchronizowały z ekranem. Ja widziałem zupełnie inne rzeczy. Ja po prostu... U mnie jeszcze nie wypowiedzieli mi wojny, a już jest ekran pokojowy, tak? Bo absolutnie miałem o wiele mniejsze w ogóle o wiele mniejsze miałem klatki, po prostu o wiele niższe klatki miałem. No nic, no nie no, gratuluję, no nie będę szukał, ja nie jestem z tych, co szukają wymówek, że srali muchy będzie wiosna.
Ja bym uwierzył.
Ja bym uwierzył, Anonim. Uwierz ty, tak, Anonim, przypomniałeś mi.
Legit 100%.
Ten film nazywał się Uwierz w ducha.
Zły link.
Uwierz w ducha, tak, tak. Że oni se stali i ten Steven Spielberg trzymał robił se takie jakby robią takie wazy, ceramikę, nie? Że tak się kręci i se tak z gliny, nie? Formują i tak Ridley Scott chyba, Ridley Scott tak trzymał tą wazę i se formował i później ta Angelina Jolie chyba tam z tyłu go trzymała, nie? Tak, tak, tak. On grał też, ten Tom Hanks grał w tym, w Dirty talking, dirty dancing, sorry, dirty dancing.
Kto wygrał pas mi?
Nawet na urlopie, ja mam teraz urlop ogólnie 2 tygodnie, nawet na urlopie mi przesyłają cholera dokumenty, naprawdę to mi się nie podoba, no ileż można pracować, tak? Ciągła praca. Ale już niedługo jak z live'ów tutaj będziemy się utrzymywać, to wtedy 8 godzin dziennie stream, non-stop będę. Będziecie mnie oglądać, moją facjatę, że będziecie wymiotować. <laughs> Będę wam z lodówki wyskakiwał.
G.
Na live jest hoja, po pół godziny odpalamy.
Na pulpicie.
Zaczynamy bawić się <laughs> Boże, Matko Boska, zaczynamy grać w hoja. To teraz tak, słuchajcie, dzisiaj robimy wyjątkowo taką samą taktykę jak zawsze, czyli, no nie wiem, może będę miał słabą piechotę. Słuchajcie, ja mam 42,5 tysiąca godzin w tej grze i
Akceptuj tym hostem. Dołączenie do gry.
ja wam mówię jasno, tak, jasną rzecz i wprost. Brońcie się przed rzekami. Dlaczego? Dlatego, że tak jak w książce Sun Tzu napisał, Sun Tzu w sztuce wojny, że Nie mam proszku.